Rozbudowa szkoły podstawowej w Lipinach dobiega końca. Nowa inwestycja ma zapewnić uczniom lepsze warunki do nauki i rozwoju.
Ostatnie kilka dni prac tutaj na terenie szkoły podstawowej w Lipinach. Zgodnie z umową trzydziestego pierwszego sierpnia kończą się tutaj prace. Dosłownie co do, co do dnia można tutaj to zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. Cieszę się, że nie ma lipy, cieszę się, że lokalna firma faktycznie stanęła na wysokości zadania. Jest to e, najtańsza oferta i to e, dużo, dużo tańsza niż e, inne. No i widać, że jest to zrobione naprawdę w sposób fachowy i e, profesjonalny. Pragnę też uspokoić wszystkich. E, bardzo szybko dzieci tutaj już będą mogły się uczyć. To jest teraz kwestia oczywiście uzyskania pozwoleń, które też pewnie z tydzień bądź dwa potrwają. Przyjedzie tutaj straż pożarna, przyjedzie sanepid, odbiorą te obiekty i wówczas całe to wyposażenie, które w tej chwili znajduje się na terenie starej części szkoły, będzie mogło zostać tutaj wyłożone. No i myślę, że zrobimy tutaj oficjalne wtedy otwarcie.
Placówka, która wcześniej obejmowała klasy od pierwszej do szóstej, musiała zostać dostosowana do potrzeb ośmiu roczników.
W momencie, kiedy zlikwidowano gimnazjum i szkoły musiały być ośmioklasowe, a w Lipinach do tej pory była szkoła sześcioklasowa, stanęliśmy pod, przed koniecznością dobudowania dwóch klas, żeby młodzież ucząca się w tej szkole była, uczyła się w godnych warunkach. W związku z tym zaplanowaliśmy dobudowę nowego łącznika, dwie klasy lekcyjne plus nowy pokój nauczycielski, a także sanitariaty. Koszt tej inwestycji to milion siedemset sześćdziesiąt tysięcy złotych, z czego dziewięćdziesiąt procent to dofinansowanie z Polskiego Ładu, czyli nasz y, koszt własny to około stu paru tysięcy. Bardzo się cieszymy, że przetarg wygrała tutaj nasza lokalna firma. Ofert było kilka. Można powiedzieć, cena wygranej była prawie połowę od największej ceny, która w przetargu widniała. Jesteśmy, można powiedzieć, na wykończeniu tych wszystkich prac. Pozostały takie spraw-, sprawy wykończeniowe. Uważamy, że dwa trzy dni i młodzież będzie mogła uczyć się już tutaj w nowych klasach.
Rozbudowa szkoły podstawowej w Lipinach to ważny krok w rozwoju lokalnej oświaty. Dzięki nowoczesnej infrastrukturze uczniowie zyskają przestrzeń sprzyjającą nauce, a szkoła będzie mogła sprostać wyzwaniom współczesnej edukacji.